Siemano widzowie, dzisiaj widzimy się w serii, która nazywa się Do Wygranej na Każdym Trybie w Bedwars. Jesteśmy na trójkach, postaramy się wygrać, to już jest trzeci odcinek z trójek, także mam takie wrażenie, że trójki przyswajają mi najwięcej problemów, nie wiem czemu. Przynajmniej tak mi się wydaje, że tak się dzieje. Nie wiem, co to jest za mapa. Trochę trenowałem poza odcinkami. Zdobyłem, w sensie zdobyłem. Eee, udało mi się znaleźć w końcu w szafie mojej yy, Bloody A siedemdziesiąt i przez to bardzo dobrze klikam, e, bo tam prawie pod dwadzieścia C P S-ów, no osiemnaście C P S-ów albo coś, coś w pobliżu tego. Czemu my w dwójkę jesteśmy, no? Co to jest za sens? Już który to jest odcinek, no? W którym tak dzieje, w którym tak dzieje się. To już jest bardzo irytujące. Jak za każdym razem musimy tak robić. Dobra. Tam się będą podjeżdżać też. Cyk, cyk, cyk. Ale ja obudowałem, to jest skill, skill. A teraz patrzcie, co tutaj zrobię. Ludzie będą myśleć, że tu jest łóżko, więc tu przekopią, a tu nic nie ma. Ale ja jestem big brain. Widzieliście widzowie kiedyś coś takiego? To jest bardzo mądre. Ja to wymyśliłem. Ja. Także <laughs> jak widzicie jakiegoś youtubera, którzy nagrywają, jak widzicie jakichś youtuberów, którzy nagrywają i kupiłem sobie drugi, o, kamienny mieczyk. Co jest w mojej głowie dzisiaj? Okej. Okay. Co się dzieje? Totalne. Widzę zielonkę. Cyk, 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 cyk. Póki tutaj jeszcze nie idą. Póki nie idą, to się na szybko zbudujemy. O, dawaj mordo, dawaj. Ale dostał combo. Stracono łóżko. Fajnie, dziękuję bardzo. Czy co? Co tu robi jakaś kaczka? Ja coś widzę czerwony, on jest tam.
To mordo, musimy uważać. Nie, nie, nie chcę ginąć. Nie. O! Byłem na strzała. A teraz zbieramy sobie na gapa. Lepiej będzie. Wait. Czekaj. No, gdzie idziesz? Czekaj na mnie, też muszę wziąć gapa. No dawaj, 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 dawaj. Nie, nie zabijesz się, zjadłem gapa właśnie. Aha. Dobra, to odkładamy. Mamy dziesięć diamentów. Co jest? Nieźle. Bierzemy sharpness czy ochronę? Sharpness. I mam takie wrażenie, że idą do nas tak. Jeszcze chwila. Nie chcę problemów. Nie szukam problemów. Ej, co jest? Co? Przecież nawet nie mogłem postawić. Stawiałem blok. Widzieliście? Serwerowe lagi. Ajaj. Dobra. Ach, dopóki nie zagrałem ze mną moi koledzy, to nie wiem, czy to wygramy, nie? Z randomami. Tu nas nie wczytało. Znaczy nie wczytało, nie wczytało nam jakiegoś gracza. Ale dobra. To by było na tyle chyba. Eee, chyba, że zagramy w Murder Mystery jedną rundę. Też tak może być. Eee, o, tu. Trochę się zdenerwowałem. No. Czemu? Co? Co, nie mogę? Nie mogę zagrać w Murder Mystery, tak? A, tu musiałem kliknąć, okej. Myszkę sobie inną podłączę, bo do teraz już się nie będę bił, więc podłączę sobie z powrotem SteelSeriesa. O!
No też w miarę szybko klikam na niej. Tylko ona jest taka inna, fajniejsza. Przyjemniejsza. A co to jest za mapa w ogóle? <gasps> No way! No way, dobra, okej, okej. Wiecie co robimy? <laughs> Hahaha. Tak jest. Przytrzymaj prawy przycisk myszy, okej. Nie wiem co zrobić. Chodź tu. Nie! G G! Ja nie mogę. Eee. Trochę za bardzo leciałem, za dużo graczy, ale nie mogłem rzucić tym mieczem, no. Bo trzymałem prawy przycisk myszy, ale no... Nie wiem, nie chciało mi rzucić. Niesprawiedliwe. Aaaa. Dobra, wiecie co, jeszcze jedną rundę zagram, bo <laughs> fajnie, fajnie mi się grało. Ale pamiętajcie, za dwa dni live będzie. Także będziecie mogli sobie wejść, wejść na live'a. Tylko że live będzie o czternastej może. Aj, rola niewinny. E, dobra. W ogóle to jest chyba ta sama mapa. Tu jest dużo ludzi. Ja chcę się trzymać tam, gdzie jest dużo ludzi. O, złoto. Nice. Weźmiemy sobie, jak najbardziej. Cyk, cyk. Fajnie. Dziękuję. Do widzenia. E, trzymajcie się. Zostawcie suba, lajka. Cześć.